Szczecin był o krok. Ale kiedy się ludzie Chloe dowiedzieli, potrafili iść do urzędu miasta, aby powstrzymać prezydenta. Rozumiecie? Było o krok. Do dziś Szczecinem rządzi lewica. Pytam się tego duchownego, który uciął przed 10 laty tam łaskę. Zdaję sobie sprawę, ile masz na sumieniu zamordowanych dusz? Licz, przelicz, bracie, ile rokrocznie umiera Szczecinian, a wtedy zrozumiesz, coś uciął. To była osoba duchowna, wysoko w kurii postawiona. A było bezkrólewie. A tam biskup już albo umarł, albo się kończył. Mówię, proboszczu, mówię, to jest cudowna okazja, skok na władzę, na łaskę Boga. Już miałem nagraną godzinę spotkania z prezydentem. Więc ten kapłan sobie nie zdaje sprawy po tych słowach, ile zaprzepaścił łask dla miasta Szczecina, który będąc kochanym, moi drodzy, miastem, ma bardzo bolesną reputację w Polsce. Korynt Północy.